Witam Cię bardzo serdecznie, jestem Jakub Popiel, a to jest kanał dla Słowa, czyli miejsce, gdzie Słowo Boże chce spotkać się z Twoim życiem. Czy rzeczywiście chrześcijaństwo to jest religia ludzi, którzy zawsze nastawiają drugi policzek, że kiedy ktoś ich okrada, to oni mu wszystko oddają? Czy rzeczywiście mamy nie odpłacać tym, którzy nam źle czynią? Zobaczmy, co Jezus sądzi na ten temat. Dzisiaj towarzyszy nam Ewangelia według świętego Łukasza, szósty rozdział, wersety od dwudziestu siedmiu do trzydziestu sześciu. Lecz wam, którzy słuchacie, mówię, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tych, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Temu, kto cię uderzy w policzek, nadstaw i drugi, a temu, kto ci zabiera płaszcz, nie odmawiaj i tuniki. Dawaj każdemu, kto cię prosi, i nie dopominaj się zwrotu od tego, kto bierze twoją własność. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, tak wy im czyńcie. Jeżeli miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakiej wdzięczności możecie się spodziewać? Przecież i grzesznicy miłują tych, którzy ich miłują. A jeśli tylko tym dobrze czynicie, którzy wam dobrze czynią, jakiej wdzięczności możecie się spodziewać? Przecież grzesznicy postępują tak samo. A jeżeli tylko tym pożyczacie, od których spodziewacie się zwrotu, jakiej wdzięczności możecie się spodziewać? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, aby tyle samo odzyskać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół. Czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego w zamian się nie spodziewając. A otrzymacie wielką zapłatę i będziecie synami Najwyższego. On bowiem jest łaskawy dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest wasz Ojciec. Czytając tą Ewangelię, podskórnie czujemy, że coś jest z tym fragmentem nie tak.
No bo z jednej strony już się tak nam bardzo pięknie utarło, że nadstaw policzka, kiedy cię bije, gdy ci ktoś chce zabrać szatę, no to oddaj mu i tunikę i w ogóle, i w ogóle. Ale nie wiem, czy w tobie się rodziła kiedyś bunt wobec tego fragmentu. We mnie się wielokrotnie rodził bunt. No bo co, to ja jako chrześcijanin mam teraz być... Yy, no, stać jak kołek, jeśli się dzieje krzywda, nie wiem, moim bliskim, mnie, ktoś mnie obraża, to co, to, to mam w ogóle się nie odzywać, mam stać i, i, i jeszcze mu podsyłać teksty, którymi mnie może obrażać. Czy na pewno o to Jezusowi chodzi, że żeby się dać właśnie tak zgnoić? Kiedy popatrzymy tak na całość Ewangelii, bo tak zawsze najlepiej, jak jest jakiś trudny fragment, go nie rozumiemy, to popatrzeć na całość, na w szerszym kontekście, o co może Jezusowi chodzić, no to zobaczymy rzeczywiście pewną niezgodność, bo Jezus mówi, że jeśli cię ktoś uderza w policzek, to nastaw mu i drugi. Ale Jezus sam tego nie robi, bo kiedy jest na przesłuchaniu u arcykapłana, to dostaje od sługi policzek w twarz i nie nadstawia drugiego. Nie, nie czytamy, że, że Jezus mówi, no to masz teraz drugi policzek. Tylko Jezus zadaje pytanie, dlaczego mnie bijesz? Nie? Jakby broniąc się trochę przed tym, no dlaczego to robisz? Dla, dlaczego to robisz? Mm. Więc czy naprawdę Jezusowi chodzi o to, żebyśmy my jako chrześcijanie byli takimi chłopcami do bicia, takimi ludźmi, których można zawsze obrazić, poniżyć, a my się nawet słowa nie, nie odezwiemy? Myślę, że Jezusowi zupełnie nie o to chodzi, że kiedy wejdzie ci złodziej do domu, to masz jeszcze mu zrobić herbatkę, żeby się dobrze poczuł u, u ciebie. Kluczem do tej Ewangelii nie jest właśnie takie prostolinijne, bardzo pobożne rozumienie, bądź miłosierny, bo przecież e, inni mogą zrobić z tobą wszystko, ale ty nie. Ale kluczem e, do tej Ewangelii jest e, tak naprawdę końcówka e, tego tekstu. E, I w końcówce tego tekstu przeczytamy tak. On bowiem jest łaskawy dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest wasz Ojciec. On jest miłosierny, On jest łaskawy dla niewdzięcznych i złych.
On jest miłosierny dla niewdzięcznych i złych. Kto to są ci niewdzięczni i zły? O, o kim tu Jezus mówi? No o tobie i o mnie. To my jesteśmy ci niewdzięczni i ci źli. To my jesteśmy e, ci, którzy okradają i ci, którzy biją. To my jesteśmy ci, którzy albo pożyczają na procent, czyli zawsze we, w każdej sytuacji mają jakiś swój interes, nawet jak są mili, no to mają w tym swój interes, albo jesteśmy takimi biedakami, że żebramy po prostu, żeby nam ktoś cokolwiek dał. Ci niewdzięczni, źli to jesteś ty i to jestem ja. To, to my jesteśmy ci, którzy wyrządzają drugiemu krzywdę. Jezus mówi, i Bóg dla ciebie jest łaskawy. Mimo to, mimo to, że krzywdzisz drugiego człowieka, to Bóg jest łaskawy dla ciebie. Mimo to, że ty nie tyle co, co kiedyś w przeszłości był, krzywdziłeś drugiego człowieka, no bo Bóg z tego zdaje sprawę, głupi nie jest, że ty jeszcze wielu ludzi skrzywdzisz w swoim życiu. Siebie skrzywdzisz. Skrzywdzisz swoich najbliższych, swoje dzieci, swojego męża, żonę. Jeszcze wielu ludzi okradniesz z czegoś, oszukasz ich w jakiś sposób. I mimo to Bóg jest łaskawy. Bóg jest dla ciebie łaskawy. Bóg nie wymierza ci sprawiedliwości. My często mamy w sobie coś takiego, że chcielibyśmy, żeby wszystko było sprawiedliwie, żeby wszystko było, od, trzeba odpłacać każdemu według tego, co ktoś zrobił. Jeśli ktoś ci wyrządził krzywdę, to pierwsze co, to ma być sprawiedliwie. Ten człowiek ma doznać kary. No, ale sytuacja się zmienia, kiedy to ty jesteś tym człowiekiem, który wyrządza mm, innym zło. To już wtedy tak ochoczo nie, nie żądasz sprawiedliwości, nie chcesz, żeby było rozliczone porówno. Jeśli no, na przykład gdzieś, nawet w takich małych rzeczach, to ty się spóźnisz gdzieś, no to chcesz, żeby wszyscy cię zrozumieli, że był korek, że budzik nie zadzwonił, że pies przebiegł przez ulicę, musiałeś zahamować. Ty chcesz, żeby ciebie rozumiano. No ale czy w takim samym stopniu ty też masz zrozumienie dla innych? Dla tych, którzy rzeczywiście cię zawiedli?
I to jest właśnie klucz do rozumienia tego tekstu. To znaczy, jeśli nigdy w swoim życiu nie doznałeś miłosierdzia, nie dopuściłeś miłosierdzia, nie uświadomiłeś sobie tego, że Bóg dla ciebie jest miłosierny, jest łaskawy, to nigdy tego tekstu nie zrozumiesz. To zawsze będzie dla ciebie dziwny, zawsze będzie dla ciebie jakiś taki właśnie no, no głupi ten tekst, tak? Nigdy nie zrozumiesz miłosierdzia, jeśli go nie doświadczyłeś. Mamy takie staropolskie przysłowie, że syty głodnego nie zrozumie. I tak, jeśli, e, jeśli nigdy nie, nie uświadomiłeś sobie potrzeby miłosierdzia, to nigdy też nie będziesz miłosierny dla drugiego człowieka. Bycie takim też dobrym po prostu, bo my mamy w, jako ludzie w swoim instynkcie przetrwania um, taką świadomość, że musimy jakoś funkcjonować. No nie możemy chodzić i zabijać wszystkich, nie możemy ze wszystkich, ze wszystkimi walczyć, no bo stado nam jest potrzebne do przetrwania. Ale to nie znaczy, że jestem miłosierny, tylko to znaczy, że robię interes, tak? Bo jestem miły dla drugiego człowieka, bo ten człowiek jest mi niezbędny do przeżycia, tak? E, uśmiecham się, nie powiem temu człowiekowi, co o nim myślę, no bo ten człowiek mi płaci pieniądze, więc no jak mogę mu to powiedzieć, jak mogę na przykład szefa skrytykować. I oczywiście tu nie chodzi o to, żeby teraz o taką anarchię, tylko właśnie o to, że e, ja mm, jestem miłosierny, to znaczy potrafię być miły dla człowieka, nawet który dla mnie nie jest miły, dlatego że Bóg dla mnie jest łaskawy. Dlatego, że ja doznaję miłosierdzia, pomimo to, że wielokrotnie to ja byłem wobec Boga wrogiem, ja byłem wobec Boga złodziejem, to ja Boga policzkowałem. A Bóg mi zadał tylko pytanie, dlaczego to robisz? Ale nie wziął na mnie odwetu, nie wziął na tobie odwetu. Bóg ci nie odpłaca nieszczęściami za twoje grzechy. To jest herezja, to jest, to jest fałszywa nauka. Pomyśleć o tym, że ponieważ ja, ja, ja zgrzeszyłem, to Bóg mi odpłaca. Bóg taki nie jest. Bóg jest łaskawy dla tych, którzy są grzesznikami, dla tych, którzy nie są dobrzy. Bóg nie odpłaca z, e, oko za oko, ząb za ząb. Może kojarzymy tą, tą zasadę właśnie ze Starego Testamentu, e, ale to jest zasada ludzka, to jest zasada światowa, żeby każdemu odpłacić według tego, co on zrobił. I nasze sądy tak działają, nasze świeckie sądy tak działają, że, że, się, że się ponosi karę stosowną do, do czynu.
I Pan Bóg, Pan Bóg potrafi wyjść ponad to. Pan Bóg potrafi znaleźć zrozumienie dla ciebie, nawet jeśli zasługujesz na karę. Bóg nie jest taki, że od razu chce kogoś ukarać, bo gdyby tak było, to w zasadzie nikt by nie przetrwał, nikt, nikt by nie przeżył, nie było, nie byłoby szans, nie, znaczy to całe nasze życie byłoby bez sensu, gdyby Bóg nas karał według tylko i wyłącznie naszych czynów i, i odpłacał nam, nie wiem, po śmierci według tego, co, co zrobiliśmy dobrze, a co źle, to zasadniczo bez sensu by było całe życie chrześcijańskie, bez sensu by było cokolwiek robienie, no bo, no bo i tak nikt z nas nie zasługuje, nie wiem, na, na niebo. Bóg potrafi być miłosierny i, i w tym jest sens, i w tym jest w ogóle sens chrześcijaństwa. To znaczy sens bycia chrześcijaninem jest w tym, że Bóg potrafi być miłosierny. Nawet dla tych, których my nie jesteśmy miłosierni, nawet jeśli my wszystkich skreślamy, bo, bo to są źli ludzie, to Bóg potrafi być miłosiernym. Pięknym tego przykładem jest patron wspólnoty, do której należę, święty Dobry Łotr. Przecież to jest gość, który nie zrobił w życiu nic dobrego. On nie uczynił żadnego dobrego czynu. Nie żył wcale pobożnie, nie żył według przykazań. To był morderca, to był złodziej, do czego się sam przyznał. Na krzyżu się przyznał do tego, że ponosi słusznie karę za swoje czyny. Więc to musiały być czyny właśnie tego rodzaju, morderstwo, czy, czy jakieś gwałty, czy cokolwiek, czy, czy kradzieże. Tego dokładnie nie wiemy, no z legend jest, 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 jest z różnych apokryfów, że, że Łotr był, był właśnie w takiej mafii ówczesnej Jezusowi. No w każdym bądź razie słusznie ponosił najcięższy wymiar kary, czyli nie dość, że śmierć, to jeszcze przez pohańbienie. I e, Łotr był z takiego złoczyńcy, z człowieka takiego złego, stał się pierwszym świętym w Kościele. To była w ogóle pierwsza osoba z ludzi, takich normalnych ludzi, która się znalazła w niebie. Pierwszy był Jezus, no i Łotr był po nim. No bo, i to jest jedyny człowiek, i to jest właśnie ten paradoks Pana Boga. Bo dobrze, my sobie mówimy, że święci to, to są ci, którzy są w niebie, no ale tak naprawdę potwierdzenia nie mamy, bo jedyne potwierdzenie świętości posiada tylko Łotr. Bo tylko o nim Jezus się wypowiada, dziś ze mną będziesz w raju. No, nikt, nikt nie ma takiego certyfikatu.
I dlaczego to Łotr, tylko Łotr, i jako jedyny człowiek w historii ma taki certyfikat, że jest w niebie? No dlatego, że to jest ostatni człowiek, którego byśmy do tego nieba wsadzili. My byśmy... To, to jest człowiek, którego byśmy na ostatku tam wsadzili. Ale Bóg potrafi być miłosierny. Bóg potrafił być miłosierny dla Łotra. Dlaczego? Bo Łotr się otworzył na miłosierdzie Boga. Zły Łotr nie był otwarty na miłosierdzie Boga i, i, i tak naprawdę nie wiemy, co się z nim stało, bo certyfikatu potępienia on nie dostał, ale dobry Łotr, święty Dyzma, otworzył się na miłosierdzie. Przyjął miłosierdzie, uznał, że to on jest złodziejem, uznał, że to on jest mordercą, że to on policzkuje Jezusa, że on okrada Jezusa i dlatego znalazł, dostał ten certyfikat. I tak samo ty i ja potrzebujemy uznać, że, że to my jesteśmy złodziejami, że my potrzebujemy miłosierdzia, że skoro ja jestem człowiekiem złym, bo złe są moje czyny, potrafią być bardzo złe, a Bóg mimo to jest dla mnie łaskawy, no to tym bardziej po, powinienem ja być łaskawy dla tych, którzy może nie do końca są fair ze mną. Więc e, wejdź dzisiaj w buty człowieka potrzebującego miłosierdzia, e, żeby zrozumieć, o co Jezusowi chodzi w tym fragmencie. Poproś dzisiaj może na modlitwie Jezusa o to, żeby dał ci doświadczyć miłosierdzia. Właśnie po to, żebyś potrafił, potrafiła być miłosiernym dla, dla tych, których masz wokół siebie, dla tych, którzy cię denerwują, dla tych, którzy są źli dla ciebie. To poproś dzisiaj Jezusa o doświadczenie miłosierdzia. Wejdź w buty człowieka, który potrzebuje. Przyjrzyj się sobie też dzisiaj, gdzie jesteś złodziejem, z czego okradasz Boga, z czego okradasz innych, z czego okradasz innych ludzi, swoich bliskich, siebie samego. Wejdź w te buty właśnie bycia człowiekiem biednym, człowiekiem, który potrzebuje pożyczyć, potrzebuje pieniędzy, bo po prostu nie ma na podstawowe rzeczy. Ale nie sprowadzaj tego tylko do finansów. Zobacz, gdzie może w relacjach jesteś biedakiem, w miłości do siebie, do innych, gdzie jesteś biedakiem i gdzie potrzebujesz, żeby ci ktoś dał, bo nie masz tego.
Wierzę w to, że jeśli to odkryjesz, jeśli temu się przyjrzysz, to zobaczysz i zaprosisz tam Jezusa, to zrozumiesz, o czym jest ten fragment. Zrozumiesz, o czym Jezus mówi w tej Ewangelii i przestanie być to dla ciebie dziwne, przestanie być to dla ciebie takim e, pobożnym tekstem, e, który jest po prostu nie do wykonania, bo wtedy zobaczysz, co to znaczy być miłosiernym. Wtedy zobaczysz, co to znaczy być miłosiernym, jak miłosierny jest wasz Ojciec. Więc życzę Ci dzisiaj doświadczenia miłosierdzia. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za oglądanie. Możesz się w komentarzu na dole podzielić Twoim doświadczeniem miłosierdzia. Dziękuję tym wszystkim, którzy wspierają nasz kanał, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie subskrypcje i oczywiście zachęcam tych, którzy jeszcze tego nie robią, aby zasubskrybowali nasz kanał, aby zostawili łapkę w górę i właśnie poinformowali w komentarzach o swoim istnieniu. Więc dziękuję Wam bardzo za tą podróż za Słowem i pamiętaj, że ten kanał powstał po to, aby Słowo Boże wlewało się szerokim kanałem do internetu oraz do Twojego serca. Do zobaczenia.